Moi drodzy, dzisiaj w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, że Bóg uczynił Jezusa Mesjaszem, czyli Zbawicielem. W drugim czytaniu słyszymy, że mamy się nawrócić do pasterza dusz naszych. I ostatnie czytanie Ewangelia mówi o Jezusie, który jest bramą owiec. Jakbyśmy pojechali do Jerozolimy, to tam Stare Miasto jest otoczone murami i jedna z bram nazywa się Bramą Owczą. Jest no niezbyt szeroka, taka dosyć kręta ta droga do niej i później z niej, ale wchodzi się do miasta, które było otoczone murami, które dawało bezpieczeństwo. I moi drodzy, dzisiaj Jezus w tej niedzieli Dobrego Pasterza nawołuje nas do tego, abyśmy na nowo odkryli radość obcowania z Bogiem. Wielu świętych w Kościele i błogosławionych, w których oczywiście objawienia nikt nie musi wierzyć, bo Kościół mówi, że objawienia prywatne, nawet zatwierdzone przez Kościół, nie są nikomu do zbawienia potrzebne. Czyli nawet jeśli ktoś sceptycznie do tego podchodzi albo nie wierzy w świętych w Kościele, moi drodzy, to i tak zostanie zbawiony. Ale wielu świętych i błogosławionych w Kościele mówiło, tak jak w Apokalipsie, że przyjdzie czas, kiedy będziemy widzieć znaki na niebie i na ziemi zachęcające nas do nawrócenia. I moi drodzy, zobaczmy, my często tak mówimy, że gdyby coś się wielkiego zdarzyło, no to bym się nawrócił albo bym zaczął żyć lepiej. Wypadł, wybuchła pandemia, która była na całym świecie. Czy ona była pandemią, czy nie. Tak uznano, że to była pandemia. Ileś ludzi umarło, ileś miało powikłania. Później, miesiąc po odwołaniu pandemii, wybuchła wojna za naszą wschodnią granicą. Pytanie teraz do was, ode mnie prostego, zwykłego, szarego księdza. Czy widzicie po pandemii i po rozpoczęciu wojny na wschodzie tłumy ludzi w kościele, które się nawracają? Czy widzicie?
Nie wiem, czy te pytanie wprawiło was w osłupienie, czy, czy wy widzicie tłumy ludzi w kościele? Po tej pandemii i po tej wojnie na wschodniej. Ja, nie, ja mówię pandemia, bo cały świat mówi pandemia. Czy się ktoś z tym zgadza, czy nie, to już jest inna sprawa, tak? Tylko ja mówię tak, jak mówi cały świat, takim nomenklaturowym językiem. Nie ma tłumów. To dobrze, że macie dobry wzrok. I moi drodzy, to jest tak, jak w Piśmie Świętym mówił Jezus, choćby mówili prorocy, choćby umarli, przyszli i wam powiedzieli, że macie się nawrócić, to wy i tak nie uwierzycie słowom, które mówią do was. I moi drodzy, nie wiem, co się jeszcze stanie na świecie, ale zadaję sobie pytanie, co musi się stać na świecie, żeby człowiek chciał zacząć szukać Boga. Nie wiem, co się musi stać, nie wiem, naprawdę nie wiem, co się musi na tym świecie stać, żeby człowiek zaczął szukać Boga. I drugie pytanie moje, żeby człowiek zaczął szanować drugiego człowieka. Bo nie wiem, czy też to zauważacie, że dzisiaj człowiek nie potrafi uszanować drugiego człowieka. I nie wiem, co się musi stać, żeby ludzie zaczęli się na tym świecie szanować. Widocznie jeszcze jest za dobrze. Każdy jeszcze mówi, że dam radę. Zobaczymy, jak długo damy radę. Jezus nas dzisiaj zachęca, żebyśmy się nawrócili. Czyli nawrócili to nie, żeby wszyscy nagle zaczęli tłumnie chodzić do kościoła, bo to jest dopiero któryś z etapów. Pierwszym etapem nawrócenia to jest uznanie, że coś ze mną jest nie tak. I później dopiero długa praca nad każdym z nas. I dopiero później szukanie Boga i drugiego człowieka. Także pytanie na niedzielę Dobrego Pasterza, co musi się stać, żeby człowiek zaczął szukać Boga? I co musi się takiego stać, żeby człowiek zaczął szanować drugiego człowieka? Ja nie wiem, jako prosty, zwykły, szary ksiądz posługujący w Czerwieńsku Zdroju, nie wiem, co się musi stać. Pandemia, teraz już wiem, na pewno za mało. Wojna na pewno za mało, za granicą. Co się musi stać, nie mam pojęcia.
I dzisiaj Jezus mówi tak, że ta brama jest ciasna, że przyjdzie wielu, którzy zaczną mówić wielkie rzeczy, ale to będą fałszywi prorocy. I dzisiaj myślę, każdy widzi też, że wielu ludzi, tak jak w Starym Testamencie, kiedy to prowadzono lud wybrany przez pustynię, wielu ludzi sobie obrało różnych glinianych i złotych bożków. Bo każdy czymś się interesuje, prawda? Mąż do żony mówi tak, czemu ty jesteś taka chytra? Ona mówi, no ja nie jestem chytra. Ja jestem numizmatyczką, ja kolekcjonuję pieniądze, co nie? Bo to każdy się tłumaczy tak ładnie, co nie? On mówi, ja nie jestem chytry, jestem numizmatykiem, ja zbieram pieniądze. Ktoś powie, że no ty jesteś zły. Ja nie jestem zły. Ty jesteś nerwowy. Ja nie jestem nerwowy, ja mam krótki lont, ja się szybko odpalam. A że później dwa tygodnie cicho siedzę w domu, bo każdy jest obrażony. Ale ja nie jestem nerwowy, ja mam krótki lont, jak świeczka na ołtarzu. Się szybko odpalam. I w takiej perspektywie dzisiaj, przeżywając Niedzielę Dobrego Pasterza, chciejmy się zacząć nawracać od samych siebie. To nie, że ja was nawrócę, czy wy mnie, tylko ja muszę sam się zacząć nawracać. Dla dobra swojego i tych, którzy żyją wokół mnie. W takiej perspektywie, moi drodzy, musimy na to patrzeć i nie załamywać się, nie czekać, że nie wiadomo, co przyjdzie, ale żeby to nawrócenie zacząć w tym czasie, który daje mi Pan Bóg. I dzisiaj, moi drodzy, chciejmy sobie pomyśleć, że daj Boże za, nie wiem, rok, dwa, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt, będziemy wchodzić do bram raju i Jezus powie, że wiedziałem, że się kiedyś nawrócisz. I się wyciągnie kajecik i powie, pamiętasz, w tym i w tym dniu się nawróciłeś, bo wtedy twoje życie wisiało na włosku. A ty powiesz, no tak, żona mnie chciała wywalić, bo się w sąsiadce zakochałem. I pamiętam, i wtedy powiedziałem, chłopie, weź się ogarnij. I dotrwałem pięćdziesiąt lat w małżeństwie, święty Piotrze. A święty Piotr mówi, i Bogu dzięki. Bo głupota to najdroższa przyjemność w życiu człowieka. I ty będziesz i ja uradowany, że nas wpuszczają do nieba. I dzisiaj o to się módlmy, żeby tu na ziemi już budować tą drabinę do nieba. Amen. Teraz powstańmy.